Witam kochani, dzisiaj jest szesnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego i chciałem powiedzieć, że Iskra jest z Polski, nie z Ameryki, bo Świadkowie Jehowy byli z Ameryki, a to jest Iskra z Polski, z Pułtuska. Ja się urodziłem w Pułtusku na Śląsku. Tutaj jest dużo ludzi, bo złoto nam ukradli, czarne złoto nam ukradli, kopalnie wiadomo, niszczą. No i kiedyś właśnie Świadkowie Jehowy tam stali sobie na stojakach i wiecie, co się stało wtedy? Były takie strażnice były. Strażnice, przebudźcie się, i tak się walały nieraz strażnice, a teraz się walają covidianie. Ostatni Bóg, ostatni Bóg fałszywy COVID, bo Jehowa już się skończył. Łukasza dziewiętnaście dwadzieścia siedem. Tych nieprzyjaciół moich, których nie chcieli, bym ja był nad nimi królem, czyli Chrystus Król Emanuel, Ojciec z nieba. Prawowity, jak słońce jedno, tak Chrystus jest słońcem. Jana dziewięć pięć. I teraz właśnie już Świadkowie Jehowy, jak nie przyjdą do Chrystusa, Mateusz jedenaście, jedenaście, dwadzieścia pięć do trzydzieści, bo jego ojciec, czyli Jehowa, mu wszystko przekazał. Znaczy Świadkowie Jehowy mówią, że Jehowa to jest ojciec Chrystusa. Jehowa to jest firma w Ameryce, bo gdzie jest kasa, tam są te skrzynki, do skrzynki niech nie wie lewica, co czyni prawica. Gdzie jest kasa, nie ma Boga. No i teraz ostatni Bóg właśnie covidianie. Zaraza, pięć G, technologia wojskowa oczywiście, szypa, ke, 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 keczupowanie, czyli śmierciawki, zmiana D N A. No i ludzie będą później jak zombiaki, czy tam nie wiadomo co, jakieś świństwo to jest. To nie jest szczepionka, to preparat jakiś, jakieś tam eksperymenty. Także świadkowie to nie stoją Świadkowie Jehowy. A kiedyś Kazika zapraszałem, Kazika Bicza, starszego zboru, który mnie wykluczał z tej mafii, bo tam byłem sześć lat, ale oczywiście konkretnie zadawałem pytania. I te pytania takie, no logiczne, nie? Takie od serca. No, na przykład e, takie pytanie, zobaczcie, czy trzeba być świadkiem Jehowy, żeby przeżyć Armagedon? No jak nie trzeba, no to kim trzeba być, żeby przeżyć Armagedon? Bo Świadkowie Jehowy straszyli Armagedonem i ten strach, nawet ja ze strachu się ochrzciłem u nich po półtora roku studium jakieś, będziesz mógł żyć wiecznie w raju na ziemi. No i ze strachu, tak? Spotkałem teraz jednego covidianina, tak? No i mówi, że on yy, <laughs> się zaszczepił, żeby z pracy go nie wyrzucili. Czyli nie, że zaraza jest, tylko żeby go z pracy nie wyrzucili. No jeśli Chrystus Król przyjmuje synów i córki do pracy, nie dzieci, no to teraz będzie, poznacie różnicę, kto Bogu służy, kto Bogu nie służy. No i właśnie covidianie śmiecą, przecież tu w raj ma być na ziemi.
Czyli COVID, ostatni fałszywy Bożek, bo jest jedynym Bogiem prawdziwym, pierwszy Jana pięć dwadzieścia, który daje mądrość, jest Chrystus Król Emanuel. Izajasza siedem czternaście, Mateusz jeden dwadzieścia trzy, Mateusz dwadzieścia trzy od osiem do dwunastu. Jest jeden nauczyciel, ojciec i przywódca, Galacjan trzy dwadzieścia. Nie ma pośredników. Pośrednikiem jest Duch Prawdy. Duch Prawdy daje życie, jest życiem, Jana czternaście, siedemnaście do dwudziestu i Ewangelia Jana czwarty rozdział czternaście do dwudziestu cztery. Prawdziwi czciciele, nie fałszywi. Czciciele. Cześć i chwała Ojcu Emanuelowi, Zbawicielowi. Tytusa dwa trzynaście, Zbawiciel Bóg. Także nie wymazali wszystko z Pisma Świętego, z Biblii. Tam jest to Słowo Boże, które nie kłamie, jest żywe. I teraz się czasy pory spełniają, że jest próba wiary. Objawienie trzy dziesięć, trzynasty rozdział. Znamie bestii. Objawienie dwudziesty rozdział od jeden do sześć. Sądy się odbyły i wyroki judaszowe. Dziewiąty rozdział objawienia, szósty werset i dziewiętnasty rozdział objawienia jedenaście do dwudziestu jeden. No takich czasów doprowadzicie. Jak nie potraficie normalnie, tylko za te pieniądze, żeście się ogłupili. Do kogo? Mówię do wszystkich, bo jest Chrystus i reszta świata. Urszulka mnie wspiera przy Holandii. Wy macie trzech świadków, którzy wiemy, że Ojcem w niebie, Bogiem Ojcem, jest Chrystus Król Emanuel. Maria go rodziła, apostoł Paweł mu służył. Efezjan cztery dwadzieścia. Nie tak nauczyliście się Chrystusa. Bo wszyscy głoszą Chrystusa, świadkowie też głoszą, największy ze wszystkich ludzi, ale oni ukradli mu wszystkie tytuły i się sami postawili w jego rolę nauczania fałszywych Chrystusów. Mateusz dwadzieścia cztery pięć i drugi Piotra, drugi rozdział od jeden do trzy. Także straszna to rzecz wpaść w ręce prawdy Chrystusowej, która, i to nie jest moja prawda, to jest Chrystusowa. I Chrystus jako król przychodzi, przykazania w sercu, Hebrajczyków osiem dziesięć. I do kiedy mamy głosić? I aż wszyscy poznają. Hebrajczyków osiem dziesięć tam dalej, że aż wszyscy poznają Chrystusa, że jest nauczycielem, królem, ojcem, zbawicielem za Adama i odkupił nas z grzechu i śmierci. Daje nam życie wieczne w Jego królestwie tu na ziemi. Tylko że mamy mieć w sercu Jego doskonałą miłość i w umyśle doskonałą prawdę. Efezjan cztery pięć, jedna wiara, co świadkowie zrobili z tego religia. Przekład Biblii Świadków Jehowy, czarne okładki. Dali ten werset Jana, Efezjan cztery pięć, cztery trzynaście do dwudziestu czterech. Chrystus stworzy w nas ducha, co stracił Adam, czyli e, tak, e, drugi Piotra trzy trzynaście My oczekujemy nowych, nowych, nowych niebios, nowej ziemi, gdzie będzie sprawiedliwość. Mateusz sześć trzydzieści trzy, Świadkowie Jehowy. No szukajcie sprawiedliwości i przyjdźcie do jednego sprawiedliwego, bo raj będzie na ziemi. A jak faryzeusze czekali na przyjście Chrystusa, Jana ósmy rozdział, ale Chrystus powiedział, że macie ojca diabła. To wy przyjmijcie ojca za Chrystusa, jest Ojcem Emanuelem waszym i bądźcie moimi braćmi i siostrami w Chrystusie. Rzymian pięć dwanaście, Rzymian pięć dziewiętnaście, błogosławię.